Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marcel Mazi Games. Subskrybujcie, dobijemy 350 subów. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na mapce, którą miałem dawno dokończyć, wszystko się zresetowało, więc gramy chyba, bo pokazuje mi level pierwszy, no więc chyba lecimy od początku. Tak, teraz obiecuję, że skończymy go całego, bo już tyle nagrywałem odcinków. Znaczy nagrywałem kilka razy już podejścia, ale teraz skończymy. Codziennie odcinki, przypominam, w tygodniu o 16, a w weekendy o 9. Chyba że będzie to dzień wolny jakiś, albo ja będę mieć wolne, to o 9 będzie normalnie film. Co nie? Ale ogólnie no. Oj, gdzie powinienem? Czekajcie, muszę wrócić. No ale ogólnie no to jak jest szkoła, to wiadomo, wakacje, uwaga. Ja w wakacje muszę teraz na zapas ponagrywać ogólnie filmy. Więc <laughs> będę siedział nad tym. Nie ukrywam, mam 3 dni takiego wolnego, więc będę tam po prostu siedział i nagrywał już na zapas, żeby naprawdę było. Bo ja bym chciał, bo ja w lipcu cały miesiąc wyjeżdżam generalnie. Ja po prostu nie jestem w stanie tam nagrywać w ogóle, to nie jest tak. Więc mnie nie ma 3 tygodnie w lipcu, więc to też tak. Ale filmy przez większość czasu, albo przez prawie cały czas, albo chociaż przez połowę będą się pojawiały, ja ich niestety widzieć nie będę. Nawet telefonu nie mogę zabrać, no ale wy się dobrze będziecie bawić na moich filmach, ja dobrze gdzieś indziej. Ale będę pamiętać oczywiście, ja zawsze będzie dzień, gdzie ja będę pamiętać, że ja ustawiłem codziennie te filmy i na bank będą. Jakby się okazało, że nie były to kicha, ale mam nadzieję, że nie będzie takiego problemu. Właśnie. No to już tyle razy przechodziłem, że to raczej szybko zrobimy. Bo wiadomo, czasami gdzieś nie doskoczę, bo nie zawsze się uda. Nawet jak za drugim razem. Ogólnie teraz trochę od mojej serii Marcellandu odpuścimy sobie i chciałbym przejść to. Będziemy też czasami po prostu sobie robić tego. Oczywiście będzie seria Marcelland ciągle i to... Aha, dobra, chyba tu. Chyba tu dalej. Dobra, już nieco zapomniałem. Dobra, chyba też było tak. Do tego portalu już wrócić.
Dobra, idziemy na górę, ale szczerze muszę wrócić do tego. Jeszcze w sierpniu wyjeżdżam na 2,5 tygodnia, więc... Ale to już wtedy będę śledzić filmy. Wtedy to już wam tam będę. Może nie aktualnie o tej, co będą wrzucać, bo wakacja o 9, co nie? Czy nie o 9? Przez 2 miesiące się będę starać wrzucać. Jeżeli by nie było filmu, to już macie wytłumaczenie, ale jak mi się nie uda, to mogę tak robić też, że co 2 dni w wakacje, więc codziennie na pewno będę, jak wrócę. Chyba żeby coś się stało, bym wrócił wcześniej. Ale raczej nie. No jak... Czekajcie, bo ja z mojego wyjazdu wracam pewnie gdzieś koło 14 wyjeżdżam. Nie, o 14 będę chyba. Czekajcie, 15 w domu, no to 15 gdzieś już na chacie będę. Więc jakby do tego czasu większość filmów się nie pojawiło. Jezu, gdzie ja powinienem iść? No to od razu wtedy nagram i będziecie mieli później po prostu ten film. Ale jak będę... Ale też trochę ponagrywam film. Ten film widzicie 28, ja 27 go nagrywam, bo... O nie! Pyk. Dobra, do wody. Jeny, to jest trudne. Aha, bo to było to chyba, gdzie trzeba było na raz to przeskoczyć. No nie da się tego zrobić. Jeszcze raz ja game moda włączam. Ej, ale na serio. Bo teraz to... Dobra, chyba nie mogę się teraz zatrzymać. Tu się nie da... Dobra, nie, wiecie co? Sorry, że tak robię, ale... O nie! O nie! Game mode creative. Game mode survival. Nie, to był adventure to chyba. No, mówię game moda, jestem po egzaminie z angielskiego. Super. No, ale tak mówię sobie, bo tak wolę. Dużo osób też tak, więc spoks. Uuu, lecimy to. O nie, to jest na slime. Ja nie lubię właśnie skoków na slime. A szczególnie nie lubię 180 czy nawet 360. Czekajcie, bo tu... Ja wiem co tu... Ło, to już jest... Wchodzimy niby z Netheru. Ale to chyba... To jest ciągle Nether, bo nie było żadnego portalu właśnie. Albo nie, to nie jest Nether, to nie wiem jak oni... No tutaj jakbym wyskoczył, to by ogólnie przypik był. Dobra, jesteśmy na 4. levelu.
Wow, udało mi się za pierwszym razem, nie wierzę w to. Nie wierzę, ale ja mam w ogóle fan z tego, że nagrywam na YouTubie i to jest moja ogromna pasja i coś, co się spełnia naprawdę. Ej, tu jest portal. Aha, to jest... Ej, fajne to przecież, że niby też jestem w Netherze, ale szybko mogę przejść. Patrzcie, tu jestem w Netherze, a tu nagle w normalnym świecie. Fajnie, fajnie. Był taki mod, był chyba Better Portal czy coś takiego. Coś podobnego właśnie. O nie! Aha. O nie, ja od nowa muszę. No nie. No i nie wyszło. Masz chyba misy. What, what? Dobra, idę teraz tu. Teraz tu. To na szczęście nie jest jakoś super dużo tutaj skoku wyrobić. No dobra. To idę. Jezu, jak mnie palec już boli ma, bo ja zawsze ten kontrol, niektórzy narzekają, że nie mogą <laughs> na kontrola, no szczególnie młodzi ludzie, ale ja tak chwytam specyficznie to. No tutaj właśnie stąd skakaliśmy. Cześć, stąd, tak. Kurczę, jakby tu był blok gdzieś, to bym mógł już tu od razu, ale nie. Muszę mieć dłuższą drogę. Dobra, git. Dobra, no to tu już będzie do wody. Dobra. Skrzynki oczywiście standardzik zablokowane. O, sobie tu spawn pointa zrobię. Dobra, tego. Uhu. Uhu. O, tutaj sobie. A, dobra, sobie tak. Okej, trochę mi się coś ścięło. W ogóle u was też się coś ścina. Muszę znowu chyba. Jakie mam w ogóle tego? Nie no, te chunksy są dobre. FPS-y też wszystko. O nie, to jest to, czekajcie, też poczekam. Czekajcie, tu mogę. O nie, tutaj raczej. Pyk. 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 No dobra, jest git.
Czekajcie, zamknę za sobą drzwi. Aha, to już tu jestem. Pewnie was nudzi, że to samo, ale spokojnie, dojdziemy do tego. Musimy całe ogólnie, tak planuję, to jest dwa odcinki z tego i jeden z Marcellandu. Możemy się tak umówić, żeby też nie było, bo ja pewnie będę to za jakieś 5 odcinków robić. Czekajcie. S. Dobra, też trzeba, o, mogę w sumie tam. No tu już to nie znamy, nie będę już. O. No i tutaj jest już zablokowane, no i znajdujemy się no to w tym miejscu. No dobra. Jak czegoś nie będę wiedzieć, to ja w net sobie zobaczę. Po prostu wam jakieś najwyżej cięcie zrobię. Chociaż staram się nie robić cięć, żebyście widzieli, bo ja nie lubię cięć. Serio, jak też innych oglądam, to jak coś jest nudnego, to ucinam, ale bez przesady, żeby tych cięć też nie było jakoś mega dużo. Dobra, wow. Ej, ale szczerze, takie parkury mi się przyjemnie przechodzi. Ja nie lubię takich trudnych. No jeden był taki trudny, ale takie to one są tak mnie satysfakcjonują. No i dobra, o, to jest fajny też poziom. Ale jeden był taki fajny. I bo raz chyba już przechodziłem, ale poza nagraniem tam kiedyś, ojej, kiedy ja w ogóle będę musiał sobie zobaczyć, kiedy ja chyba nawet rok temu to nagrywałem, tak mi się zdaje. Jeny, ściął mi się, nie wiem co jest z tym, mi się nawet ścina samemu, a to jest ciężki przypadek. Wow, dobra, teraz na dół. To jest pytanie, czy dam radę. Aha, bo tutaj... Dobra, git, tu już... <coughs> Okej. O, tam muszę, dobra. Muszę jak najbliżej tego. Uuu. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy. 11 już level. Czajcie, normalnie jakbym to zaczynał, mógłbym tyle nie zrobić, bo bym się pewnie więcej zastanawiał. O, tu takie zimowe klimaty. Ło, dobra, ale dobrze mi idzie. O nie, ja nie... No nie, ja o tym mówię, kurczę, i też trzeba wszystko od początku. Ja zawsze tego muszę zepsuć. O nie, no już tego nie zrobię, co nie? Patrzcie.
Jezus. Doskoczę tu teraz. Dobra, wyjdź. Muszę wyjść. No i tu już będzie. No teraz będzie tutaj łatwo, patrzcie, tu i teraz muszę na ten sam slime, tylko z większej wysokości, teraz tu doskoczę. Już 12 minut, powiedzmy tak koło 15, no bo ja też chcę, żeby tych filmów było dużo, nie na przykład pół godziny jeden film, bo to jest trochę... O, doskoczyłem, dopiero, ej, patrzcie, ja dopiero też skumałem, że ja doskoczyłem, wow. To nieźle. A nie, w sumie, ej, ten tu nie doskoczę, to jest mądre, bo łóżko to nie jest blok jednak taki. No skrzynkę można zaliczyć. I dlaczego ja bez spacji skoczyłem? No nie. No nie i teraz będę to... Okej, dobra, jestem. Tutaj. A tutaj... Co się stało? Ej, co to było? Dobra, jeszcze trochę sobie poskaczę, tak żeby... No tak koło 15 minut, może czasami coś... Jezu, nie wiem, co mnie tam właśnie zacięło. Dobra, lecimy teraz wyżej, jak tu coś... Mam nadzieję, że tu nic nie... A nie, tu nawet jakbym zepsuł skok, to raczej nic wielkiego się... O. Tutaj jakbym zepsuł, to już by było gorzej. Teraz tu. Chyba tu, tak. Dobra. Teraz tu jakoś. Nie, tak to nie... O, teraz byłem na tych małych. Jak to zepsuję, to by było najgorzej, bo tu już dużo chodziłem. Aha, i tam muszę, o, widzicie. Właśnie. No i teraz jeszcze... Ale widzicie, jak jest skok. Też tu trzeba trochę... O. Ej, ja nie pamiętam. Aha, chyba pamiętam jak to. Czekajcie, muszę się... Szczerze, to ja muszę się trochę rozejrzeć. Aha, chyba o to coś. Czy tutaj nie było czegoś ukrytego? Widzowie, nie pamiętam właśnie. <laughs> No są takie rzeczy, które się pamięta. Muszę się po całej mapie rozejrzeć. Dobra, na tym białym wiem, że jak stanę, to mnie zabije. Ej, a to nie było nic. W poprzednim było gdzieś tu, ale... Ej, będę się śmiał, jak będzie to gdzieś tu.
Nie, na podłodze nigdzie tego nie widzę. W ogóle dajcie znać, czy się cieszycie, że za miesiąc już wakacje są. Bo ja tak mówię o moich wyjazdach i tak dalej, a nie zapomniałem się was spytać, jak tam u was. Czekaj, ja chyba wiem. No przecież to jest oczywiste. Ja tej, przecież ja tego nie... No ja tej, no nie. Jestem ja. Jezu, jakbym do lawy wskoczył, nie wiem, gdzie mam spawn. Nie, chyba przy tym levelu, bo to jest jako no 12 już. A 15 to pozwólcie, że przejdę do następnego poziomu i ja już totalnie to zostawiam. W ogóle ostatnio mi się na odcinku minecraft ściął i zapomniałem wyciąć to. Już teraz nie będę tego, wiecie co, wycinać. Czekajcie, tu nie ma, to chyba muszę skoczyć na... No i to są te drzwi właśnie. O, i tu jest przejście. Dobra, na ten moment skończymy ten odcinek. Widzimy się już jutro o godzinie 9:00. To jest niedziela oczywiście. Tak, tak, tak. Widzimy się jutro o 9:00.